Z tego miejsca chciałbym bardzo pozdrowić swoich nauczycieli z liceum, gimnazjum, z podstawówki. Chciałbym was przeprosić za to, że was zawiodłem i nie zamiatam ulic. Dla nauczycieli z niepowołania, nieważne jak się nazywa uczeń, nieważne ile mają pieniędzy jego rodzice, każdy powinien być traktowany tak samo. I choć już minęło dużo lat i już dawno w sumie puściłem to w niepamięć, nagrywam to tylko i wyłącznie dlatego, żeby może ktoś zmienił swoje myślenie.